Cześć wszystkim, witam serdecznie. Część druga galaktycznej legendy Rey. Dzisiaj tier cztery, pięć i Ultimate. Lecimy z tym tematem. Skład, jak będzie wyglądał na początek. Tutaj zmieniamy jedną postać. Czyli tak jak w tierze jeden, dwa, trzy, droidy plus Finn. Bez zmian. Włączymy głos i lecimy. Look at yourself. You wanted to prove to my mother that you are Jedi, but you are proved something else. Dark side is your nature. Surrendered. No. Okej. Okay. Lifeblood na Finna damy. Czyli tutaj naszym celem jest pokonanie Kylo i jego obstawy. Okay, palimy. Pamiętajmy, że oni kontrują, więc tutaj też trzeba uważać na to. Ale jak mam Lifeblood, to nie jest to takie. Nie tak to przeszkadza. Okej. Czekamy, aż będziemy mieli specjalny cios Rey. Powinien załatwić temat. Damy na Finna. Damy turę Rey. Okej. Czyli Sudden Wire White poleci. Pięknie. Finn tutaj ładnie oddaje. Cała moc na Kylo. Zrobimy sobie stan. Okej. Pach. I powoli kończymy temat. Palimy. Pewnie będzie kontra, nie, bo mamy zasłonę dymną. Tier piąty będzie podobny. To będziemy mieli dodatkową jeszcze umiejętność, tak samo w tierze szóstym, czyli tym Ultimate, czyli tu już kończymy. Widzicie, tutaj nie ma problemu, żeby to przejść.
Jeszcze stan, nie wszedł. Bye bye. Dzięki za wszystko, First Order Rider, ale czas się żegnać. Jeszcze stan na pożegnanie. I okej, tak wygląda tier cztery. I did want to take your hand. Ben's hand. S hand. Okej. Tier piąty, skład identyczny. Tu dochodzi nam nowa umiejętność. Tu by się nam przydała J T R, żeby tę umiejętność wykorzystać. Jak jej nie mamy, to i, to i tak to przejdziemy, więc to nie będzie żadnego problemu. Jest trochę trudniejszy, ale tak samo skupiam się na Kylo. Tu mamy ten, tą samą sekwencję. Zaczynamy. Okej, Finas strzelimy. Będą kontry, ja wiem. Ale przy tym, przy tej protekcji, którą mamy, to jest to na luzie do przyjęcia. Jeszcze raz na Fina. Już ma trzy. Confuse. Czy na Rey. Teraz już będziemy mieli rzut mieczem do dyspozycji. Ostra strzelanina. Też może jakiś stan jeszcze. Pięknie. Jest. Raz. Confuse dwa razy. To dajmy mu. Okej. I jeszcze raz. Czekamy na ten specjalny cios. Jak się da, to od razu stan. Czyli skupiamy się na Kylo cały czas. Planujemy sobie po drodze tych kolegów jego, riderów. Okej.
Alright. Come on. Lecimy. Raz. Granaty. Oczywiście będzie kontra. Tutaj mamy to wyliczone. Kylo odzyskał trochę mocy. Okej. Damy turę Rey. Czy tutaj będzie koniec? Tak. Okej. I bez rzutu mieczem się obyło. No i teraz to już lecimy. Myślę, że jeszcze kilka razy Lifeblood, żeby miała ten specjalny cios. Czyli tej umiejętności specjalnej nie będziemy używać. Nie jest ona tutaj potrzebna. Chyba że ktoś wygrał J T R, no to J T R może brać na siebie, ale J T R akurat się przyda w następnej fazie. Ona będzie potrzebna. Okej. Widzę, Lila Fivesa podniosła gear. Fajnie, fajnie, fajnie. Podoba mi się ten kierunek. Gaz się zbliża. No i tutaj oczywiście sekwencja się powtarza. Przechodzimy do Ultimate'a. Tutaj już jest większa trudność, więcej ticketsów potrzebujemy, więc ten skład już jest bardziej kluczowy. Jeszcze wam pokażę, jak mam Rey zrobioną. Rey pod życie. pięćset czterdzieści speeda jest w zupełności wystarcza. Jak widzicie, ma bardzo dużo życia, dwieście trzydzieści pięć tysięcy. Tak, strzałkę mamy, speed, health, tutaj health i tutaj health. Więc ona jest dość mocno dopakowana życiem. Jedną zmianę, którą tutaj robimy, wyrzucamy Artu, dajemy J T R i zmieniamy jeszcze C trzy P O i dajemy Fina. Ten damage trochę wzrósł i też, żebyśmy mieli tanka. Finn najlepiej też pod offense zrobiony, u mnie jest, ma mody życiowe, też dadzą radę, ale tak jak mówiłem, najlepiej offense, czyli Finn i Poe pod offense, J T R, critical damage, critical chance, no i co tu jeszcze wam mogę powiedzieć, speed na B B osiem bez zmian i życie na Rey i duża, duża prędkość oczywiście. Okay, przejdźmy do Ultimate'a. Tu tak samo skupiamy się na Kylo, przy okazji yy, pokonujemy tych bocznych strażników, ale mogą oni zostać na koniec, nic tutaj nam nie, yy, nie przeszkadzają. Ok, teraz tak, jak to będzie wyglądało? Lifeblood. Ważne, żeby Rey u nas ruszyła się pierwsza, więc musimy mieć też, też sporo speeda. Yy, damy sobie na J T R, zobaczymy, kogo wybierze Kylo na pierwszy cios. Na Dodge wybrał, więc fajnie, dobry wybór. Yy, I teraz tak, pierwsza rzecz, yy, dajemy tutaj Health Immunity na Kylo.
Okej. Healing Immunity. I teraz tak. Granaty tu nam się nie opłacają. Chociaż możemy rzucić. Te kontry nie będą jakoś tutaj straszne. Okej. Dajemy życia Finnowi. Niestety J T R jest wystanowana. Bywa i tak. No i używamy Sudden Whirlwind. Pach. Nieźle. Kylo dostaje ciosy. Oczywiście czekamy cały czas, aż J T R ruszy. Była zastanowana przed chwilą. Ok, J T R rusza, bierze na siebie. To nam daje, że oprócz tego, że ona bierze na siebie, damage, które otrzymuje, są o pięćdziesiąt procent niższe, więc ekstra. Ja, jak ona jest tankiem, to będzie to dla niej bardzo dobra opcja. Nie robimy mind tricku, ponieważ chcemy, żeby ona była jak najdłużej brała na siebie, więc robimy to później, jak będzie możliwość przyspieszenia tego, tej umiejętności, czyli The Force is with you. Dobra. No i teraz pakujemy Lifeblood i całe to Protection Up na J T R, ponieważ ona bierze na siebie wszystkie ciosy. Pracujemy nad pokonaniem Kylo. Ok, tu już mamy jeden. Ja bym dał najpierw ten cios, żeby to było Healing Immunity na tą postać. Ok. I tak to przeżyje. Ok, widzicie, że jest coraz lepiej. I teraz tak, J T R wraca do brania na siebie. Ok. Damy tutaj też na Finna. Zyska. J T R i tak to przeżyje, ponieważ ma już nastakowane te Protection Up. Ok, teraz możemy tak. Mind Trick, żeby zyskać turę na siebie. Jak widzicie, już jesteśmy coraz bliżej wygranej. Myślę, że jeszcze Rey jeden cios. Od razu, nie będziemy czekać. No i tak, leży Kylo. J T R bierze na siebie, to możemy sobie pozwolić na rzucenie granatem.
Widzicie, idzie to dość fajnie. Lifeblood, Pach, Rider. No i tu z tym Riderem będziemy się trochę tutaj jeszcze klepać. Damy tutaj. Rey już nie ma możliwości Lifeblood, ponieważ ma za mało życia. Widzę, że tu Finn już trochę dostał. Zróbmy tak. Dobra. No nie musieliśmy tego mind tricku robić, ale dobra, poszło. No i mamy jeszcze ten cios. O, jeszcze B B. Finn zleciał, ale to nic nie znaczy. Oczywiście mogliśmy grać bardziej ostrożnie, żeby Finn tutaj nie spadł. Ale ja tutaj już chciałem to jak najszybciej zakończyć. Dobra. I tak wygląda Ultimate. Możemy puścić jeszcze raz tą walkę. Możemy zrobić jakby wersję bardziej ostrożną. Okej. Czyli wersja bardziej ostrożna. Myślę, że dwa podejścia, to od razu wam rozjaśniam, jak, jak tutaj schemat i strategia działania. Czyli skupiamy się na Kylo. Lifeblood. On najczęściej atakuje Fina albo Poe, więc damy na Fina. Powtórzyłem. Ma schemat działania. A dzisiaj zaatakował J T R, więc mi schemat poszedł w niepamięć. Teraz tak. J T R znowu jest zablokowana. Damy sobie, nawet nie będziemy dawać tury na Rey. Lifeblood już na J T R, bo ona znowu będzie brała na siebie. Dobra. Widzicie tutaj relik siódmy, jeżeli chodzi o Rey. Nie ma co tutaj oszczędzać. Tracić ticketsów przede wszystkim. Dobra, czekamy na J T R. My musimy zrobić tak, wykonać dwa ruchy u niej, które są dla nas super kluczowe. Czyli tak, po pierwsze wziąć na siebie, po drugie założyć jeszcze, mm, jeszcze Healing Immunity. Ja, dla mnie Healing Immunity jest ponad założeniem, wzięciem na siebie, więc dajemy Healing Immunity. Ten Kylo nie miał tego życia od razu. Od razu tu damy jej możliwość wzięcia na siebie. Po to zrobił Dodget. Dobra, rzucamy granat, bo Rey, Jedi Training Rey ma dość sporo Protection Up, więc nie ma co tutaj żałować. Rey jest poniżej, więc tutaj nie będzie miała Whirlwinda, więc będziemy tutaj na razie basiciem działać. Okej. Może nam to trochę wydłuży walkę, ale to nic nie zmienia. Healing Immunity już minęło na Kylo, nasza J T R cały czas jest zastanowana. I dzisiaj mamy jakby taką trochę trudniejszą wersję tego eventu. No i dobrze, przynajmniej lepiej zobaczyć taką wersję i wiedzieć, jak się zachować, niż jakieś łatwe podejście. Ok, bierzemy na siebie. Od razu Healing Immunity. Ja tu wysyłam B B osiem, ponieważ jeszcze wtedy mamy jakby kolejną asystę, nie jedną, tylko dwie w sumie. To też radzę tak używać Jedi Training Rey poza tym eventem oczywiście. Dobra, Wild Wind, Pach. Zrobimy tak, Mind Trick, żeby mieć tę dodatkową turę i żeby po tej turze wziąć na siebie pach. Dobra, dalej się kopiemy z Kylo. Za mało mamy życia, więc uderzamy basiciem. Musi te życie wejść na zielone, żeby, żeby potem zejść poniżej, żeby mieć możliwość zrobienia tego trzeciego ciosu. Jakie są wymagania, jeżeli chodzi o ten cios. Myślę, że jeszcze jeden taki trik i będzie, będzie po Kylo. No już jest po Kylo. Easy. Czyli drugie podejście, również udane, tu już nic się nie czai, granatem sypie. No i tak samo miało być, miało być to podejście, tak jak mówiłem, bardziej yy, bezpieczne, ale jak widzicie, znowu mnie poniosła fantazja. Ale tak jak, tak jak widzicie, nie zmienia to nic. Dalej będzie wygrana. Okej. Trzeciego podejścia nie będziemy robić. Widzicie, te dwa myślę, że wystarczą. Jakby był tu Finn jeszcze, to wiadomo, że to byłoby łatwiej. Ale wydaje mi się, że co by się nie tu wydarzyło, co by się tutaj nie wydarzyło, to i tak wygranę mamy pewną. Więc czy Finn spadnie, czy ktoś tu jeszcze tutaj inny spadł. Ostatni raz weźmy na siebie, a może przed. Zobaczymy.
Rey tu tym basiciem dość nieźle mieli. Ok, Mind Trick bierzemy na siebie. Jeszcze mamy Healing Immunity i to też chcę użyć. Tak właśnie, cały fort spadł i jeszcze dodatkowo Rey asystowała. Pach! Czy tam strata tury u Raidera. No i tyle, no tak to wygląda. Myślę, że jest to dość fajnie pokazane. Możecie grać bardziej ostrożnie, możecie grać bardziej na wariata jak ja. Ja bardziej jak już wiem, że Kylo leży, no to tutaj się nie czaję, idę, idę, idę pełną parą. Dzięki za, za ten nagranie. Czołem, cześć i do następnego razu, hej!